Pojęcie świadomości klasowej kojarzymy zwykle z teoriami lewicowymi. Gdybyśmy mieli w najprostszy sposób wyjaśnić, co to pojęcie oznacza, no to powiedzielibyśmy, że polega ono na zrozumieniu, do jakiej klasy społecznej przynależymy, zrozumieniu faktu, że nas i pozostałych członków tej klasy łączy pewien wspólny interes oraz zrozumienie sposobu, w jaki moglibyśmy ten interes efektywnie realizować. Prawica niechętnie patrzy na społeczeństwo i na poszczególne osoby pod kątem kategorii klasowych, raczej lubi je kategoryzować podług kryterium na przykład narodowościowego czy kryterium wyznaniowego, troszeczkę tę klasowość zaniedbując. I w moim przekonaniu jest to, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, bardzo poważny błąd, ponieważ wskutek pewnego żartu i przewrotności historycznej doszło do sytuacji, że te klasy, w których kiedyś upatrywano siły rewolucyjnej, która ruszy z posad bryłę świata, dzisiaj ta właśnie klasa jest ostoją i nośnikiem pewnych zupełnie elementarnych norm kulturowych, zarówno chrześcijańskich, jak i narodowych, więc jest to klasa, która posiada największy potencjał kontrrewolucyjny. Cóż ja rozumiem pod tym pojęciem klasa ludowa? Nie chodzi tutaj tylko o klasę związaną ze wsią czy z rolnictwem, ponieważ tak nam się to może na pierwszy rzut ucha skojarzyć, że ludowość no to wieś. Nie, nie, tutaj jest to szersze pojęcie. Obejmuje ono wszelkich pracowników fizycznych, robotników, rzemieślników, ale również osoby pełniące zawody polegające na takiej powtarzalnej, łatwo zastępowalnej, niskopłatnej pracy, nawet w biurze. To tak żartobliwie można powiedzieć, biurotariuszy. To wszystko jest klasa ludowa. Dlaczego ona posiada taki potencjał kontrrewolucyjny? Otóż tutaj to wymagałoby dłuższego wywodu, ale w takim najprostszym wyjaśnieniem byłoby stwierdzenie, że taka niepewność bytowa tej <clears throat> klasy wymaga pewnego poczucia bezpieczeństwa egzystencjalnego, a mocne zasady konserwatywne oraz religijność zapewniają właśnie takie bezpieczeństwo egzystencjalne, a także konserwatywne postawy stworzą swego rodzaju skuteczną strategię adaptacyjną, <clears throat> która pozwala przetrwać w niepewnym środowisku. A to są właśnie tego typu dolegliwości, z którymi nie muszą zbytnio borykać się klasy dominujące, klasy silniejsze i bogatsze. I proszę Państwa, według wszelkich badań okazuje się, że te klasy ludowe, gdyby tak ilościowo zebrać to do kupy, to jest ponad 50% Polaków. I gdyby się okazało, że uda się stworzyć pewną spójną reprezentację polityczną tejże klasy, no to w warunkach demokratycznych na polu politycznym, instytucjonalnym udałoby się zatrzymać albo przynajmniej znacznie spowolnić pochód rewolucji. No więc teraz można sobie zadać pytanie, skoro klasy ludowe posiadają w Polsce ilościową przewagę, no to jak to się dzieje, że mniej liczne klasy silniejsze i bogatsze sprawują władzę? I proszę Państwa, oczywiście tutaj występuje bardzo wiele mechanizmów i metod, jakimi się te klasy bogatsze i silniejsze posługują, ale jedną z najbardziej takich interesujących i skutecznych jest wyzyskiwanie nieświadomości klasowej właśnie tej klasy o potencjale kontrrewolucyjnym, która nie lubi o sobie myśleć w kategoriach klasowych. I ja dzisiaj chciałem omówić takie trzy podstawowe metody dezintegracji i zaciemniania świadomości klasowej, bo przy użyciu tych metod okazuje się, że taka osoba zdezorientowana co do swojej przynależności klasowej może nawet działać na niekorzyść własnej grupy społecznej, a na korzyść tych, którzy ją dominują i nierzadko wyzyskują. Tak więc, proszę Państwa, zaczniemy sobie od pierwszej metody, która polega na wmawianiu ludziom, że są w wyższej klasie, aniżeli są naprawdę. Jeżeli się uda ludzi do tego przekonać, to zaczną oni działać wbrew swojemu interesowi klasowemu na rzecz klasy silniejszych i bogatszych, który jest ideologicznie reprezentowany przez ideologię liberalizmu. Może nawet w niektórych przypadkach dochodzić do zwalczania przez przedstawicieli klasy ludowej własnej klasy. I to jest, proszę Państwa, majstersztyk, który został w toku dziejów wypracowany przez liberałów. Taki podstawowy sposób realizacji tej metody to jest oddanie klasie ludowej czegoś, co ja bym określił mianem pseudoawansu społecznego. Poprzez złudzenie obcowania z klasami wyższymi w mediach, przyjęcie pewnych zewnętrznych znamion klasy wyższej, Rozmaite rzeczy, pewnie znają je <laughs> Państwo między innymi z TVN-u, który jest takim chyba prowodyrem w tworzeniu iluzji partycypowania w wyższych klasach społecznych przez klasę ludową. Takie rozmaite hasła, warto być przyzwoitym, profesor Bartoszewski, Michnikowszczyzna, Juras, <laughs> TVN-owski antyklerykalizm, flagi unijne przy niku twitterowym czy w innych mediach społecznościowych. To wszystko można wymienić. No i oczywiście jest pewien całkowicie darmowy certyfikat przynależności do takiej iluzorycznej, do wyższych klas społecznych w postaci przyjęcia pewnego pakietu światopoglądowego charakterystycznego właśnie dla tych silniejszych i bogatszych. I w ten sposób, proszę Państwa, przyczyniamy się właśnie, przyjmując tę iluzję przynależności do klas wyższych, przyczyniamy się do rozpowszechniania i umacniania ideologii i ustroju, który jest dla nas samych i dla naszych bliskich niekorzystny. Sprawia to też, że głosujemy na takie partie, które działają na naszą niekorzyść. Bardzo często połączone jest to również z takim propagandowym promowaniem gardzenia własną klasą, bo kiedy już jesteśmy zdezorientowani co do tego, w jakiej klasie się znajdujemy i wydaje nam się, że <laughs> znajdujemy się w tej wyższej niż naprawdę, to żeby się jeszcze od tamtej odróżnić, żeby przeciąć jakieś nasze korzenie, czy udawać, że tych korzeni nie ma, to zachęca się nas do publicznego i ostentacyjnego gardzenia tą naszą klasą. To bardzo często młodzież jest na to podatna, ale naprawdę nie tylko, bo starszych też łatwo <laughs> znaleźć, którzy wyrośli z klasy ludowej, zarówno pod kątem zarobków, sprawowanych czynności, naprawdę się od niej nie odróżniają, ale przyjmują pewien styl bycia, który no, jest niczym innym jak wysługiwaniem się tym klasom dominującym i działaniem na własną niekorzyść. Bardzo często też poprzez odpowiednią ofertę rynkową sprawia się, że człowiek iluzorycznie tak czuje się w klasie wyższej, aniżeli jest naprawdę, na przykład poprzez korzystanie z produktów i usług trochę bardziej premium produkty spożywcze, trochę bardziej premium produkty i usługi kultury, trochę bardziej premium usługi kosmetyczne i tak dalej. To wszystko ma stworzyć iluzję, że nie jesteśmy, nie znajdujemy się już w klasie ludowej, a gdzie indziej. Bardzo często towarzyszy to też pójściu na studia przez młodsze osoby, które wywodzą się z klas ludowych i tworzy się taką takie wrażenie, że skoro one są już na studiach, to nie należą już do tej klasy ludowej, ponieważ zajmują się czymś bardziej umysłowym. To, że to jest ściema, to powiemy sobie przy omówieniu kolejnej metody. Myślę, że w tym momencie możemy sobie już do niej przejść, a ta metoda polega na udawaniu, że awans społeczny jest bardziej realny, aniżeli ma to miejsce w rzeczywistości. W ten sposób klasy silniejsze i bogatsze tworzą iluzję, że liberalizm jest systemem dla właśnie takich przedstawicieli klas niższych i w związku z tym warto go wspierać. No i jak tutaj byliśmy przy tym przykładzie związanym ze studiami, no to wyobraźmy sobie, że taki młody chłopak, dziewczyna też może oczywiście być już w dzisiejszych czasach, ale jakoś tak mimowolnie bardziej z chłopcami to kojarzymy, wyrastający z klasy ludowej idzie sobie na studia i łyka taką propagandę liberalną, że kiedy wprowadzimy pełen liberalizm gospodarczy, to tylko od Twoich umiejętności, od Twojej pracowitości, od Twoich zdolności, troszeczkę od szczęścia, no to tak pro forma trzeba dodać w ramach zabezpieczenia, będzie zależało to, czy w przyszłości będziesz mógł wyposażyć się właśnie w ten dom, grill, dwa samochody, wakacje i tak dalej. No i później przychodzi smutny zawód polegający na tym, że człowiek zaczyna dostrzegać, że tak naprawdę to tylko paru procentom tych zdolniejszych i bardziej pracowitych się udało. Być może dojdzie do takiej sytuacji, jeżeli akurat takie młodsze osoby tutaj słuchają tego, co mówię, dojdzie prawdopodobnie do takiej sytuacji, że <clears throat> po skończeniu studiów przypomnicie sobie, że mieliście bardzo zdolnych kolegów czy koleżanki i pracowitych również w liceum i na studiach i mieliście wśród znajomych również na roku czy w klasie totalnych głąbów, ale pochodzących z bogatych rodzin właśnie do tej średniej, wyższej klasie. I nagle się okaże po tych studiach, po kilku latach, że te głąby zajmują bardzo wysoką pozycję społeczną, mają bardzo dobrą pracę, są wspaniale umocowani gdzieś tam w wyższych sferach, a ci zdolni i pracowici klepią gdzieś tam biedę, ledwo wiążąc koniec z końcem. I kiedy człowiek tego typu obserwacje poczyni, to nagle rozumie, że te klasy, co prawda w dzisiejszych czasach są półprzepuszczalne. Ta ruchliwość społeczna, wertykalna, jak to się mówi, czyli z góry na dół, no nie jest aż tak skostniała jak w czasach feudalnych, ale jednak jest ona znacznie mniej przepuszczalna, aniżeli twierdzą liberałowie. Dokładając się do tej opcji liberalnej, będąc wprowadzonym w błąd przez tą łatwą przepuszczalność i możliwość awansu społecznego, Młode osoby bardzo często wspierają system, który w rezultacie jest antykonserwatywny i sprzyja rewolucji kulturowej. Choć same te osoby by tego nie chciały, to mimochodem się do tego dokładają i tutaj właśnie przechodzimy do trzeciej metody, która jest stosowana przez klasy dominujące, a natomiast jest to przekonywanie ludzi, że ideologia klas silniejszych i bogatszych służy właśnie tym słabszym. I tutaj idealnym przykładem są tak zwane pieszczoszki systemu liberalnego. Z punktu widzenia analizy klasowej ten cały woke i właśnie te pieszczoszki, które on obejmuje, czyli tam LGBT, tak zwani uchodźcy i tak dalej, to jest tak naprawdę listek figowy, za który będzie trzeba bardzo słono zapłacić. Zapłacić zniszczeniem naszej kultury, zapłacić niewydolnością kulturową, która przełoży się bardzo szybko na stan życia klas ludowych, właśnie tych konserwatywnych, ponieważ to już nawet lewicowcy wytrawni dawno temu rozpoznali, że silni i bogatsi w sposób bardzo mało zobowiązujący muszą się zaopiekować właśnie swoimi pieszczoszkami LGBT, uchodźcami i tak dalej, po to, żeby stworzyć wrażenie, że są wrażliwymi społecznie, a tak naprawdę wszystko dzieje się tylko po to, żeby dalej móc dominować klasy ludowe. Myślę, że w tym punkcie tej diagnozy lewicowej możemy się zgodzić. Proszę Państwa, do czego prowadzi ten nasz cały wywód? Otóż prowadzi on do tego, że w warunkach demokratycznych naszym priorytetem powinno być właśnie kontrrewolucyjne zorganizowanie klas ludowych w znaczącą siłę polityczną, a właśnie jedną z przeszkód dla uczynienia tego jest nieświadomość klasowa, więc my powinniśmy wspierać tę świadomość klasową, bazując na pewnych nawet opisach sporządzonych przez stronę lewicową dawno temu. Oczywiście nie w tym celu, w jakim chciała to zrobić lewica, czyli zmobilizowanie do rewolucji, ale w zmobilizowaniu do kontrrewolucji, ponieważ warunki się zmieniły. I proszę Państwa, można zadać pytanie sobie, od czego zacząć. No to mi się wydaje, że warto spojrzeć na ten moment, gdzie warstwy silne i bogate uderzają w interes materialny, który zachwiewa takimi podstawami bytowymi właśnie klas ludowych i wokół tego właśnie ta wprowadzona przez liberałów w błąd młoda inteligencja wywodząca się z tych klas ludowych mogłaby tworzyć pewną obudowę intelektualną, aksjologiczną, właśnie po to, żeby walka o te podstawy bytowe przerodziła się w coś większego. I to jest moim zdaniem zadanie dla tej młodej inteligencji. Zapewne duża jej część ogląda ten kanał i słucha Tego, czyli stanąć po stronie klas ludowych będących nośnikiem resztek chociażby wartości kontrrewolucyjnych i przeistoczenie walki o ten byt materialny w coś więcej. Ale żeby to zrobić, trzeba przejrzeć sztuczki ideologii silniejszych i bogatszych, proszę Państwa. Więc takim wnioskiem skończyłbym tutaj dzisiejszą pogadankę. Osobom, które dotrwały do końca, serdecznie dziękuję i przypominam, że jeżeli Państwo uznają, że wykonałem dobrą robotę nagrywając ten materiał, to można postawić mi małą, średnią bądź dużą kawę na serwisie Buy Coffee. Link do tego serwisu znajdą Państwo w opisie. A jeżeli Państwo cenią to, co długofalowo robię, cenią Państwo moją działalność kontrrewolucyjną na tym odcinku wirtualnym, to można zostać moim patronem. Zachęcam do odwiedzenia serwisu Patronite. Również link znajdą Państwo w opisie. Dziękuję serdecznie jeszcze raz Państwu za uwagę i zapraszam na kolejną audycję, która już niebawem.